Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać z bliska Kia Rio przygotowaną do wydania. Zapraszam na krótki film. Kia Rio, wersja wyposażenia L, silnik 1.2, 84 konie, silnik wolnossący czterocylindrowy, kolor Urban Green. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 73 400 zł brutto. Felga aluminiowa 15 cali. Kamera cofania. Nowe logo, czujnik parkowania z tyłu, to razem z kamerą. Co powiecie na ten kolor Urban Green? Szary, nie szary, ciężko stwierdzić. Ale to też, myślę, czyni go ciekawym. Akcesoryjne czujniki parkowania przód. Zobaczcie, jak ładnie zlicowane ze zderzakiem. Reflektory soczewkowe. Nie są to LEDy, ale są soczewki. Tak wygląda grill wersji wyposażenia L. Światła przeciwmgielne. Pokażę Wam jeszcze radar z wykrywaniem pieszych rowerzystów, hamowanie autonomiczne. Felga aluminiowa 15 cali, tak wygląda z bliska. Kierunki w lusterkach. Wersja L, więc to już jest. Kluczyk wygląda tak. Normalny scyzoryk z nowym logo. Zajrzyjmy do środka. Boczki twarde, wszędzie plastik. Ale to tak jest w tym segmencie. Segment B, pełna elektryka, składane lusterka, elektrycznie sterowane, podgrzewane, to wiadomo. Tutaj mamy regulację wysokości świateł, jasność zegarów, wyświetlaczy, trzeba odpalić, wyłączenie start-stopu, monitoring ciśnienia w oponach w oparciu o czujniki ABS, wyłączenie systemów kontroli trakcji, wielofunkcyjna kierownica, sterowanie radiem, zmiana stacji radiowych, nagrań, głośność, odbieranie, odrzucanie połączeń. Tutaj mamy tempomat zwykły, komputer pokładowy i drugi poziom asystenta pasa ruchu. Światła oczywiście automatyczne. Tak wyglądają zegary w wersji L. Duży wyświetlacz w wersji L. Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Za chwilę Wam to pokażę. Tutaj mamy automatyczną klimatyzację jednostrefową. Skrzynia jest piątka.
Tak wygląda konsola środkowa, podłokietnik przesuwany. Tapicerka fotela w wersji L, w pełni materiałowa, ale ładna, materiał przyjemny w dotyku, miękki fotel, fajnie wyprofilowany. Kolor urban green. Drzwi z tyłu. Materiałowa tapicerka również na oparciach foteli przednich. Trzypunktowy pas dla pasażera środkowego, tu można go wypiąć. Tutaj mamy dwa isofiksy, tu już ucho widać. Gniazdo USB do ładowania urządzeń przenośnych, sporo miejsca.
Tak samo, tylko że ona nie będzie miała czerwonych przeszyć, nie?
Kamera, nowe logo.
Ale
Zgodzicie się, że to logo jest idealnie wpasowane. 325 litrów przestrzeni bagażowej, koło dojazdowe, zestaw naprawczy. Ktoś pytał kiedyś, czy można tutaj dołożyć dwupoziomową podłogę. No widać, że te mocowania są, więc nie powinno być, myślę, z tym problemów. Trzeba byłoby w częściach zamiennych, akcesoriach zapytać, czy taką półkę można dokupić, a pewnie można. Tutaj mamy również awaryjne otwieranie klapy bagażnika. Jeżeli by nam się rozładował akumulator, wkładamy tutaj kluczyk, przesuwamy i się klapa otworzy. Boczki drzwi, sporo miejsca, mogę nawet usiąść, pokazać Wam. No, zobaczycie, że tu jest jeszcze miękko, więc jakby ktoś miał jeszcze dłuższe nogi, to nie ma z tym żadnego problemu. Miejsca sporo. Zaraz usiądę jeszcze z przodu, pokażę Wam, jak to wygląda. Tu mamy piano black. Ta deska jest ładna, fajnie wyprofilowana. Wszystko twarde, wiadomo, ale grunt, że to nie trzeszczy, nie stuka, nie puka. W niektórych samochodach od samego takiego dotykania ta deska już się rusza, tutaj nie ma tego problemu. Wyświetlacz 8 cali, kamera, fotel pasażera. Usiądźmy. No tu jest naprawdę dużo miejsca. Lusterko zwykłe, lampki nieledowe. Tą lampkę można każdą z osobna włączyć. Schowek na okulary wykończony na miękko. Też o to czasami pytacie. Lusterko z lampką i wyłączone.
Usiądźmy za kierownicą. Odpalmy zegary. Jeszcze wypadałoby drzwi z tyłu zamknąć, bo zaraz ktoś powie, że strasznie głośny ten samochód. Światło auto, czyli czujnik zmierzchu, jako że jesteśmy w zamkniętej przestrzeni, włączył od razu światła mijania. Proszę. Zużycie wyzerujmy. Tak wygląda komputer pokładowy w LC. Asystent pasa, poziom uwagi, czyli ten system monitorowania zmęczenia. Tutaj jest trochę systemów do poustawiania. Wyprzedzenie ostrzeżenia normalnie, ostrzeżenie o nieuwadze, powiadomienie o oddalającym się samochodzie z przodu włączone, wykrywanie nieuwagi włączone, przednie układy bezpieczeństwa, wspomaganie aktywne, bezpieczeństwo na pasie ruchu, standardowy LKA, czyli będzie korygował tor jazdy. Światła, aktywacja kierunkowskazów, opóźnione wyłączenie reflektorów, HBA, asystent świateł drogowych, czyli automatycznie, jeżeli mamy w trybie auto, będzie się przełączał między długimi i krótkimi. Drzwi, ryglowanie automatyczne, odryglowywanie automatyczne, udogodnienia, przebiegi międzyprzeglądowe, to ważne. Do 15 tysięcy trzeba się tu pojawić, więc ja od razu ustawiam 14,5, bo pamiętajmy, jeszcze jest okres oczekiwania na wizytę w serwisie, żeby tego nie przegapić. Do 15 lub do roku trzeba zrobić przegląd. Aktualna prędkość. Tak wygląda panel. Kamera. Kamera jest skrętna. Wszystko ładnie widać. Niebieska linia jak samochód, to jest projektowanie jak samochód pojedzie przy wyprostowanych kołach. Żółta, czerwona to jest jak pojedzie przy skręconych kołach. Tu mamy zderzak. Jeszcze przez chwilę kamera się włącza. Jest włączona. Po przekroczeniu prędkości się wyłączy. Radio, media, setup. Mogę Wam pokazać CarPlaya. Już jesteśmy tutaj. Projekcja telefonu, dodaj nowe. Ręczny trzeba zaciągnąć, wiadomo. Unijne przepisy. Kia. Pozwól. Pozwalaj. Zaraz się stąd usunę. Zobaczcie, ile tu kij jest. I tu jest używaj CarPlay.
Proszę bardzo. Jest googlowska mapa. Tak wygląda menu startowe. Aplikacje do wyboru. Dobra. Rozłączmy się, żeby nie było. Usuń. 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 Usunięto. To było na tyle, jeśli chodzi o Kia Rio w wersji wyposażenia L. Cena cennikowa 73 400 zł brutto. Wyłączę ją. Zajrzyjmy sobie jeszcze pod maskę. Sprawdź tylne siedzenia, to jest ten system przypominający o możliwość pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie. Wyciszenia brak, ale ten silnik 1.2 myślę, że jest na tyle kulturalny, jakkolwiek to brzmi, że nie ma takiej potrzeby. Reflektory soczewkowe, było widać. Światła z funkcją Follow Home. Tutaj mamy LEDa do jazdy dziennej. Soczewka to jest doświetlanie zakrętów. A tu mamy kierunek. Światła przeciwmgłowe w zderzaku. Również soczewki. Antena w tej wersji jest wykręcana, więc jeżeli ktoś się wybiera na myjnię automatyczną, to tą antenę trzeba bezwzględnie wykręcić. Robimy to po prostu o tak. I cyk, nie ma anten. Proszę bardzo. Co powiecie na ten kolor? Urban Green? To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia Rio. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie prośba o łapki, komentarze, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę.
Kia, movement that inspires.